Resident Evil six.
Sherry Birkin, National Security.
Sherry Birkin. You were in Raccoon City.
How do you know that?
Claire.
Wait, are you Chris?
My sister's told me all about you.
Chris, the man is a wanted insurgent.
Yes, he's a mercenary, but right now he's under the protection of the U S government.
Aha.
He's no threat to the B S A A.
Unless someone pays me to be.
What did you just say?
No, wyskocz. Mm-mm. Hmm.
What?
Nothing.
<laughs> Wyskocz. O, i następne K S W mamy, kurde.
Alpha team copy.
Proszę państwa. O! Co to? O nie, no, jakiś gnojtasa jakiegoś przysłali, kurde. Jakaś paczka priory-, priorytetowa, no. Eee, o, ale mu urwali dzyndzla. A, to...
Talk later. Right now you need to find cover.
To chyba w demie to było. O nie, następny. Fu, ale wali. No ale opryskał wszystkich.
Alpha team, this is Echo.
Dobra, i co teraz?
Those three anti-aircraft turrets are holding us at bay.
<laughs> Spieprzać, kurde.
Roger that, Echo. We'll take care of it for you.
Chyba tylko spieprzać musimy. A, tam mu trzeba w tego garba strzelać chyba. Ale kurde, tym sw-, tą swoją pukawką to ja za dużo tu nie zdziałam, panowie.
Our first target's over here!
Chris! We'll give you a hand!
Out of the question! You need to get to safety!
Don't worry about me! I can handle myself!
Kurde, gdzie to ja mam lecieć?
You need the help!
O, czekaj, już wiem.
Christ. My chances of survival were higher when I was a soldier of fortune.
Czekaj, spróbujemy tu. O, jest. Gdzie ten typ jest? Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Dawaj.
I'm setting charges on the anti-aircraft guns now, but it's gonna take a while. See if you can buy me some time.
Dawaj! No co jest? O nie! O, jakiś frajer mnie tu. A, żryj to! Kupę gówna. Tam też mnie napieprzają. Jaki frajer. Ty, co on już padł? Ty, ja tu jakiś gościu z czymś. Rzadzizna z niego.
Just need a little more time!
Łe, kurde. Dobra, to... O, wstał mi tu jakiś dziad. Leż mnie tu.
The charges are set! Everyone get back!
O Jezu, o Jezu, o Jezu, co się dzieje? Chyba misja niewykonana.
Only two guns left. Okay, head to the next target!
<laughs> Dwa działa. Czekajcie. Musimy kimś pomóc tym, ale gdzie, co, jak? Bez S A A. Co jest, kurde? Takiego kopa dostał, że się rozleciał? Nie no. Czekaj, tu, tu. O, tu na górę może by wejść, ale chyba się nie da. Tu się nie da. Komu tu mamy pomóc? Bo nie wiem za bardzo. Ani nie mamy tej strzałki, gdzie? O, oni tam sobie chodzą, dobra. Ja... I z buta. Je. Kurde, jak brucale. Dobra. Wszystko zbieram. A, są ci żołnierze, dobra. To ten jest frajer, co tutaj miał jakiś ten problemik. Dobra, poszedł. O, tu mamy jakiś ten ammunition chyba. Nie, zielsko. Zielsko, trawsko. Leży, kurde, nie zauważyłem, że to jest skurczybyniu.
Dobra, do góry. Le- Wszyscy tam lecą, to ja lecę za nimi. Widocznie tak trzeba. O kurde, co to? A to nasi są, czy nie nasi? Jest. Rozpieprzyłem dziada.
I'm setting targets on the anti-aircraft guns.
A, to kurde, oni se celują.
See if you can buy me some time. Just need a little more time.
Czego drzesz pałę? Aha, on tu jakieś ładunki umieszcza. Coś. Dawaj. Ale go rozpieprzył. O, moje punkty, dawać. Moje punkty, moje, moje, wszystko moje, moje. O, wychodzi z dziupli. Kurde. O, są. O, ale kurde. Napieprzają mnie. Co ja go chcę kopnąć, to go kurde rozpieprzają i nie mam nawet kiedy go rozpierniczyć. Dobra. O, jest. Jep. Z pantofla. O, tego.
Charges are set. Everyone get back.
Jest! To jest zaraz te, ten rozpier... I po działku następnym. Jep! Nie ma, dobra.
Good job, Alpha. One gun left.
Poszło!
There's another giant B O W closing in on your location.
Jeszcze jeden. O nie!
Two hearts.
Wstaję! Z dzichu wstaję, kurde.
Alpha, prepare to engage.
Kurde, jakąś tą... Trzeba dostać się do...
Only one to go. Everyone into that underground passage.
Tą giwerę trzeba z jakąś działko sobie zmontować. I mu tego garbusa... Czekaj, tu gdzieś jest działko. Aha, tylko że tu jest kurde drabina. Za krótka. Ej, ej, ej. Nie wejdę tu. Właź tu, nie rób. Kurde, gdzie jakieś działko? No nie, nie wejdę tu. Tu jest... Ty tu byłeś? Tu jest... Tu jest działko, ale nie można wejść. Tu jest taki zburzony budynek. Nie mogę się tu dostać w ogóle. Skacz! Kurde, nie skocz. Dobra, to lecimy tu. O, z powrotem w to samo miejsce.
O, czekaj, ty, ty go, aha, bo on tam za kimś biegnie, tak? Czekaj, o jest, czekaj, jest. Tylko nie wiem, czy trafią. O, coś dostał trochę. Ała, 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 ała. No, coś tam, kurde, kuleje. Idzie. A, idzie do mnie!
I'm setting charges on the anti-aircraft guns now, but it's gonna take a while. See if you can buy me some time. Just need a little more time.
Dawaj garbusa! No ginże! O, ale mi przywalił. Ej, ej, ej. No kurde, co jest? Rozpieprza cały system. Aha, bo oni to działo jeszcze rozwalają. O, w mordę. Ty, strzeliłem mu z pistoletu w pysk i chyba go zabiłem, kurde. Ale nie, czekaj. Ja. Jest! Le, rodeo robię na nim, patrz, kurde, wyrwałem mu wtyczkę.
Charges are set! Everyone get back!
Wtyczkę mu wyrwałem. O, biegnie za mną.
All anti-aircraft guns have been silenced. Nice work, Alpha.
Jeszcze jakiś snajper zasrany.
But you're not out of the woods yet. Echo Team can't land until you take care of that other B O W. We'll try to hit it from the air, see if it has any weaknesses.
Kurde, znowu by się jakiś karabin przydał.
Targeting those exposed organs! Fire at will!
O, coś się dzieje. O kurde! Dostał rakietką. Szybko! O nie, tu jest jakiś snajper.
Good work out there, Alpha. Echo Team will be landing shortly.
Yeah, dostał. Uff.
I already gave the pilot the coordinates.
Thank you so much for your help.
Hey. Hey! We met?
You know, you jarheads all look the same to me, pal. Sorry.
You've got to be kidding me. My mistake. Have a safe flight.
Na razie. Koniec misji, kurde. I wszyscy żyli długo i szczęśliwie i koniec, kurde, dobranoc. O, dalej lecimy.
Yes. But there's something I need to run by you. Mister Mueller is requesting compensation for his cooperation.
No, jedynie tylko pięćdziesiąt milionów.
fifty million dollars.
Za pół litra, pamiętaj.
Yes. Yes, I understand.
Ćwiartka będzie tańsza, kurde.
I'll let him know.
So, you got a deal?
Yes, we have a deal.
Well, that was easy. Oh.
Po co mu tyle kasy, jak i tak te same zombiaki, kurde.
By the way, that guy that you're all chummy with back there.
You mean Chris?
That's the one.
What about him?
Forget it.
No. Czy on cię bzyka? <laughs> Dobra. I znowu oczywiście. Znowu awaria.
My gut's going with something bad.
What is that?
And here it comes.
A co tu się dzieje? O, tu mamy za mało... O, jest coś.
God.
Aha, tu jest ten frajer.
Thing doesn't give up.
Co, on za nami do samolot?
Have to shoot him off or he'll bring us down.
Hey, I'm getting fifty million. I don't mind working for it a little.
O, ale cię złapał.
Don't worry! He doesn't want you!
Won!
O, jest, uwaga. Trzeba patrzeć na znaczek, gdzie jest. O, teraz tam jest. Ała, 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 ała. Tu jest. Kurde. No to stuła. Kuku. Szybciej ładuj tą broń. Kurde, ten akurat ładuje broń jak to... Kurde, nie nadążę. No nie, jaramy się.
Jump to the next chopper!
Trzeba skakać. <laughs> Jump! Kurde, bo się zjaramy. Czekaj, gdzie tu? Które to jest wejście? O. Skacz ty najpierw jak zwykle, bo ja sobie poradzę. Ja! O kurde! Ale zdo... <laughs> O nie, jaką ma tą...
This just gets better and better.
Eee, kurde, nie, w miejscu. Aha, fajnie.
She's locked onto us!
A.
This is getting a little crazy, even for me.
Can't take any more hits. You've got to shoot the missiles down.
Kurde, to moja broń już jest czerwona, fuck.
I should have read the fine print before signing up for this.
Aha, to trzeba chyba z helikoptery rozpieprzyć. No weź wybuchnij, no. Wiedziałem, po to są trzy helikoptery, kurde, jakby było inaczej.
Stay put, you son of a bitch!
Take away his options. Shoot the choppers down.
Chopper. Aha, lufa mi się zagrzała. No już, już, już. Dawaj! No nie, następny leci, co za frajerstwo. Ile tych helikopterów tam? A, fuckers. No już.
Dawaj, ile, co to, to za helikopter jakiś? Ten jeszcze się trzyma tego, ja. Dobra, już, won. Ach. No, jeszcze tu nam się- O,
Look! Parachutes!
Aaaa! Ja, ja nie zdążyłem zobaczyć, o co chodzi nawet, kurde. Nie. Oj, ale mamy dziurawca, kurde. <laughs> Ale spadochron z... Spadochron z dziurą, kurde. Dobra, no to co? Koniec rozdziału pierwszego. I tak, oj, dużo nam to zajęło, ponad godzinę. Zdobywamy nieśmiertelnik. No dobra, i to by było na tyle akurat w tej serii. Zobaczymy, może jeszcze... Może, może jeszcze coś się, może jeszcze coś pokażę z Residenta. Na razie muszę ochłonąć, bo tyle akcji, że muszę to sobie poukładać w głowie teraz. No, zobaczmy sobie jeszcze mm, statystyki. No, trzeba się psychicznie, przy, psychicznie przygotować na dalszą rozgrywkę, bo tutaj scenariusz jest naprawdę bogaty w akcje i w odradzanie się bossów, dlatego no, trzeba być przygotowanym na wszystko. No dobra, to do zobaczenia i do następnego razu. Na razie, cześć!